Proszę bardzo, dla Pawełka. Perkusisty, to silna dłoń. I dla yy, Adasia. Adasia, czyli to jest mój podstawowy telefon, kiedy potrzeba muzyki fajnej. Adaś, gratuluję, dziękuję Ci bardzo. Ale to nie koniec, bo tutaj mamy jeszcze, yy, jeszcze yy, jedną nagrodę, ponieważ na pierwszym wernisażu w Łowiczu yy, ogłosiłem taki mini konkurs dla tych, którzy chcą, yy, chcą po prostu zdobyć coś ode mnie na yy, fotoreportaż, na krótki fotoreportaż z wystawy w Łowiczu, z wernisażu. Nie? I wiecie, kto te, ten wernisaż, to znaczy ten yy, cały konkurs wygrał? Słuchajcie, nieprzypadkowy człowiek, Mirek Ptycia, Mirosław Ptycia, yy, pan Mirosław Ptycia, którego teraz mam przyjemność serdecznie tutaj zaprosić na środę. Gratuluję, Mirku. Wyróżnienia już wszystkie rozdałem, wyróżnienia już wszystkie dostałem, a tutaj jest specjalny taki prize dla Mirka. Bardzo proszę. Także Mirku, liczę tutaj na no, równie fajny fotoreportaż tutaj z tego naszego eventu. Eventu. Słuchajcie, moi kochani, bardzo Wam dziękuję za tak liczną obecność.
Pogoda ładna.
Oglądajcie, jestem gotowy do, do odpowiedzi, do udzielania odpowiedzi na wszystkie pytania. Jeżeli będą, z chęcią, z chęcią po prostu porozmawiam z każdym z Państwa. Zapraszam do kontaktu. Powiem coś takiego jeszcze, że ja mam jeszcze, bo do, tej wystaw, do tych wystaw zostały wydrukowane foldery i mam tych folderów, folderów jeszcze trochę i zaraz Państwu je rozdam, tylko bardzo proszę te osoby, które już je dostały na tych poprzednich wystawach, yy, może ich nie bierzcie, no nie, żeby starczyło dla tych, którzy nie mają, dobra? Dobra, także słuchajcie, zapraszam serdecznie, a teraz yy, pozwolę